Witajcie w następnym materiale o D C S Instrukcje F A osiemnaście C. Dzisiaj omówimy sobie środki przeciwdziałań, czyli, no, czyli środki przeciwdziałania, tak jak mówiłem, y, czyli na przykład, y, no, głównie obrona przed innymi, czyli jak ktoś wystrzeli w naszą stro-, w, na, w naszą stronę pocisk, to my się musimy obronić, czyli będziemy tam wypuszczać, y, różne przedmioty, które będą zakłócać te, no ogólnie wiecie już chyba, o co chodzi, przeciwdziałania, systemy obronne. I może najpierw, y, skupimy się na tym. Y, jesteśmy obecnie na stro-, na zakładce Electronic Warfare, ona się też znajduje w tym miejscu. Pokazuje ona mm, y, wykryte źródła promieniowania, różne, no głównie radary, te rzeczy, które nas namierzają. Tak. Możemy sobie właśnie też, może wyjdę z tej pauzy. Electronic Warfare na s-, na stronie Tactical. Jak widzicie, yy, mamy tutaj kilka źródeł podanych na właśnie tym okręgu. To są dwa okręgi. Ten duży, tutaj szeroki, ten, właśnie to zaznaczam, nim tutaj właśnie kursorem. Są, w nim znajdują się środ-, źródła promieniowania, które nas, które nas wykryły, ale nas nie, ale nas nie namierzają. Jak widzicie, mamy tutaj E dwa, szesnaście, tam S D i H N, tylko że S D jest napisane na H N. Yy, I teraz, może chwila, żeby to byłoby widoczne, może skręcę trochę w prawo, żebyście to widzieli. A może się tak nie da. Yy, okej, jesteśmy w trybie aktywnej pauzy. Yy, co to jest na przykład? Yy, znaczy jeszcze mówię ten mniejszy okrąg tutaj, w tym miejscu. Jeżeli ktoś, yy, jeżeli któreś z tych źródeł wykrytych znajdzie się tutaj, yy, usłyszymy pikanie Takie, jeśli to będzie takie wolne takie pikanie, to znaczy, że cel nas namierza i będzie się znajdował w tym miejscu. Również ten tutaj. To jest ten większy okrąg, to jest ten mniejszy. Tutaj jest nasza maszyna, ten najmniejszy okrąg w samym środku. Jeżeli ktoś, na, jeżeli ktoś na, w naszą stronę wystrzeli pocisk, powinno się, powinniśmy słyszeć takie głośne, szybkie pikanie i taką kreskę, i tutaj gdzieś napis, nie wiem, na przykład jedenaście, jeżeli to będzie system przeciwlotniczy S A jedenaście z kodem chyba P U K NATO, tego co pamiętam. Okej, i jak odróżnić, jakby można powiedzieć, yy, bardziej, może nie. Jak odróżnić, który to jest swój, obcy i tego typu. Mamy tutaj dwadzieścia dziewięć. Yy, jest to prawdopodobnie mig dwadzieścia dziewięć. Jak widzicie, on ma takie, taki daszek, taką strzałkę na górze. Oznacza to, że cel jest w powietrzu, że jest, jest, i że jest, yy, że jest to samolot przeciwnika. Może to też być S U dwadzieścia siedem lub S U dwadzieścia, lub S U trzydzieści trzy, z powodu takiego, że S U trzydzieści trzy, S U dwadzieścia siedem i mig dwadzieścia dziewięć mają takie same stacje radarowe, więc możemy się spodziewać, że to będzie któryś z tych samolotów. Mamy tutaj ósemkę z takim, no można powiedzieć, że to domek jest. I ten domek oznacza, że jest to yy, źródło promieniowania na Ziemi. A ósemka oznacza, że to jest system przeciwlotniczy klasy O S A, S A osiem. Mamy tutaj pięćdziesiątkę. Jest to samolot A pięćdziesiąt chyba, z tego co pamiętam. Rosyjski yy, AWACS. Nie ma żadnego uzbrojenia, więc pozostaje sama liczba pięćdziesiąt. Mamy też E dwa, jest to tak samo jak A pięćdziesiąt, tylko że jest to nasz y, amerykański y, AWACS, samolot AWACS y, Marynarki Wojennej U S A. I szesnastkę, czyli to jest F szesnaście z takim, z takim półokręgiem na górze. Oznacza to, że jest to nasz powietrzny, y, przyjacielski samolot.
Ok. Jeszcze omówmy tutaj. S D, czyli system przeciwlotniczy S A jedenaście Buk. Znajduje się on na ziemi, ponieważ ma dach. I H N tam powinno być gdzieś tak napisane. Przepraszam, że jest to tak na tym S D napisane, ale niestety tak się stało. H N jest to, jest to krążownik rosyjski, Piotr Wielki. A jak rozpoznać, że jest, że jest krążownikiem, że się porusza na wodzie, ponieważ ma takie, taką podłogę pod napisem, jest taki, można powiedzieć, że jest podkreślony. O tutaj. Zauważyliście też, że są tutaj źródła na hudzie. Możemy też sobie wyłączyć za pomocą tutaj, klikając w H U D. Teraz są wyłączone. A po co są wyłączone? Możemy sobie też włączyć celownik nahełmowy, żeby też widzieć yy, poruszane głową gdzieś, już patrzymy się poza, po, poza kokpit, to możemy też widzieć, jak się te poruszają źródła. Ok, przejdźmy teraz do flar. A S P J jest to jest to, jest to system A C M. Mamy go ustawionego na R E C. Osobiście nie mamy żadnego A C M podwieszonego na, na, na żadnych z pylonów, jak widzicie. Mamy tylko dwa baki paliwa, możemy sobie to wyłączyć. A L R sześćdziesiąt siedem, czyli system otrzymywania, jest na R C W, czyli Revive chyba, z angielskiego otrzymywanie. I A L E czterdzieści siedem. A L E czterdzieści siedem to będziemy tego dzisiaj używać. Jest to system wyrzucenia flar i dipoli. Co to są flary i dipole? Dipole to są takie... Zacznijmy od dipoli. Dipole to są papaski, chyba kawa-, kawałki aluminium, które powinny tłumić fale radiowe, odbijając je, co spowoduje, że pocisk, który będzie leciał w naszą stronę, nie trafi nas, tylko zmyli to z właśnie tymi kawałkami aluminium. Flary, flary, tak, flary. Są to, można powiedzieć, race z bardzo gorącą temperaturą, bardzo wysoką temperaturą, które działają bardzo efektywnie na pociski termiczne, czyli na podczerwień.
Na razie mamy je na standby. Yy, wyłączmy sobie ten, ten joystick. Dispenser bypass. Jak mamy go na off. Widzicie, że jest pod, przy A L E czterdzieści siedem system wystrzeliwania flary jest na off, czyli nie możemy go używać. Jeżeli dispenser będzie, dispenser będzie na on, będziemy mogli go używać. Tylko musi nastąpić taka... Musi się tak wgrać. Ok, mamy na standby. Klikamy sobie View i ukazuje nam się liczba dipoli, czyli chaff, czyli chaff po angielsku, i flar. Flar mamy obecnie sześćdziesiąt osiem, a dipoli czterdzieści osiem. Poruszają się te migi, jak widzicie, na długo nas ten, ten będzie chyba nas namierzał. Tak, tutaj się znajduje. Żeby użyć flar, yy, kliknijmy sobie na ARM i pokazuje nam się Commands Program jeden. Możemy sobie tutaj ustawiać, ile to jest to program manual, że mode manual S A auto. Auto jest to auto mode jest to jakby no auto, auto, nie? Yy, działa on tak, że jeżeli na przykład osa nas wykrywa, wystrzeliła i wystrzeliła w naszą stronę pocisk, to system zareaguje automatycznie i wystrzeli te środki przeciwdziałania, które będą najbardziej efektywne na ten system przeciwlotniczy S A osiem. Według mnie sam system auto, jakby sam tryb auto, przepraszam, to jest tryb, a nie system. Nie wiem jak wy, ale dla mnie to jest, to jest, to jest tryb. Jest według mnie bezużyteczny. Ja wolę używać manual, bo auto nie wykrywa pocisków termicznych. W ogóle jak ktoś wystrzeli w naszą stronę pocisk termiczny, to głównie pociski termiczne to są na przykład T, A M dziewięć X. Jeżeli ktoś w naszą stronę na przykład taki, takie coś wystrzeli, to nie, to nie będziemy otrzymywać żadnego ostrzeżenia, nie będzie żadnego alarmu. No, więc nie polecam. Trzeba będzie się orientować w terenie.
Ok, yy, przy, więc na, dajmy na manual. Arm. Chaffy. Zawsze sobie ustawiam, że jeżeli chaffy mam, mam chaffu, czaszów, mam dipoli mniej niż flar, ustawiam sobie na jeden. Jeżeli mam więcej flar niż, niż yy, cza, no, dipoli. <laughs> Zawsze mi to wychodzi, jak próbuję wymówić tą nazwę. Zawsze sobie je daję na dwa. Uwaga, coś nas namierza. MiG dwadzieścia dziewięć. Ustawmy sobie wszystko na dwie. Repeat, czyli pięć razy co pół sekundy. Save. Ok. Możliwe, że zaraz wystrzeli w naszą stronę pocisk.
Springfield one, engaging bandit at bullseye two six two for one hundred seventy at thirty-five thousand.
Zignorujmy to. Więc możemy tutaj ustawić, yy, tak jak mówiłem, ilość wystrzelonych flar i dipoli. Możemy je wystrzelić pięć razy, tam ileś tam razy co pół sekundy. Więc yy, ustawień jest bardzo dużo. I teraz przejdźmy na yy, czym będziemy, którym przyciskiem będziemy wyrzucać flary. Dispenser switch aft, flare, center off. Yy, będziemy przyciskiem D będziemy wystrzeliwywać wybrany program. Dispense switch forward, chaff, center off. Będziemy wystrzeliwać yy, głównie tylko, ustawiłem sobie to pod E, ponieważ używam klawiatury tylko, nie mam, nie mam joysticka. Yy, pod E będziemy wystrzeliwać yy, fla, yy, dipole automatycznie. Pod D wybrany program wystrzeliwujemy, więc będę używać tylko D, nie używam E. F szesnaście miała w ogóle nic robić, ale no ale bije się z tym migiem. Jeżeli ktoś tak namierza, możemy zobaczyć, że ma taką właśnie, tak jak ta F szesnaście. Tutaj możemy zobaczyć, że ktoś nas namierza.
Jeżeli mig dwadzieścia dziewięć będzie miał tak właśnie takie, no, taką, taki półmisek, bo można powiedzieć,
Springfield one, Splash Bandit at bullseye two six seven for one hundred seventy at thirty-five thousand.
no, takie półkółko, yy, to znaczy, że nas namierza. Gdyby byłoby na górze samo, to by zna-, to by to oznaczało, że, no, że jest przyjazny. Więc pokażę wam, jak się używa tych flar. Więc klik-, kliknijmy D. Dwie flary pięć razy. E. O, widzicie, H N. Użyjmy flary w poważnej sprawie. Będzie nas namierzała O S A osiem. Pociskami termicznymi chyba. Z tego co wiem.
Springfield one, Splash Bandit at bullseye two seven zero for one hundred seventy at thirty thousand.
Dobrze, F szesnaście zabiła te MiG dwadzieścia dziewięć. To dobrze. Namierza nas teraz O S A, jak widzicie. Na celowniku hełmowym pojawiły się tutaj takie kresko-, kreskowane linie. To oznacza, że ten system nas, nasz, nas, na, nas namierza. Gdzieś tam się na lotnisku znajduje. I wystrzelił nas ten pocisk. I, no, wystrzelił pocisk. Więc możemy się skierować tak. Zawsze wykonuję taki manewr. No i ominęliśmy pociski. Dobrze. I tak właśnie używamy flar i dipoli w D C S World w, w, F, w F A osiemnaście C. Byłoby to już na koniec. Mam nadzieję, że spodobało Ci się. Szanuję to, jak ktoś to oglądał na poważnie i próbował się tego, i próbował się czegoś nauczyć. Więc pozdrawiam. Do zobaczenia.